Dzień dobry, Krystyna Brzeska, pierwszy Urząd Skarbowy. Gdzie znajdę księgowość?
Mogę zobaczyć legitymację?
Pięknie wyglądasz.
To jest wasza babcia.
Co, ona takiego faceta puściła bokiem z Widawskim?
A przestań, jakby to była pielęgniarka, to już dawno by poleciała. A to proszę, Domańska imprezkę sobie robi.
Nawet na kacu wyglądasz prześlicznie.
Mhm, Klin jest najlepszy na kaca. To nic zobowiązującego, no. Przelotny romans.
To nie powinno się wydarzyć.
Nadal ją kochasz?
Niepotrzebnie się na niego wściekałem. To dobry chłopak.
Poczekam na ciebie.
Pawła już nie odzyskasz. Nie ma szans.
Wiesz, jak ciężko jest wytłumaczyć małemu dziecku, dlaczego jej mama nie wraca?
Ojca się nie wybiera.
Nic się nie zmieniłeś.
Niby dorosły facet, a wciąż ten sam mięczak.
To będzie nasza mała tajemnica.
No powiedz, że jestem wariatem. No powiedz, że jestem...
Ała! No. Zostaw mnie, tak nie!
Nie rozumiesz, to on jest ofiarą.